Witam. Jesteśmy software house'em, który tworzy programy, aplikacje i systemy, ale naszą przewagą jest to, że wiemy, jak budować produkty, które naprawdę zdobywają klientów. Jednym z tych produktów jest skaner dotacji kropka p l. To inteligentna platforma, która uczy, prowadzi i chroni firmy w świecie dotacji. W Polsce działa ponad pięćset programów dotacyjnych, ale większość przedsiębiorców nie wie, które są dla nich, ani jak bezpiecznie je rozliczyć. Skaner dotacji kropka p l pokazuje, pokazuje dane, dopasowuje finansowanie i prowadzi krok po kroku od znalezienia programu po spokojne rozliczenie. To połączenie A I, checklist, audit ready i wiedzy byłych audytorów. Platforma przypomina o terminach, pomaga unikać błędów i buduje wśród przedsiębiorców poczucie bezpieczeństwa i pewności. Moduł subskrypcyjny zapewnia stabilny i skalowalny przychód. Skaner dotacji kropka p l to tylko jeden z przykładów tego, jak potrafimy łączyć technologię, edukację i realne potrzeby rynku. Jako software house tworzymy produkty, które rozwiązują problemy. Zaraz przedstawię dokładnie, jak działa skaner dotacji kropka p l.
Skaner dotacji kropka p l to jest platforma, którą właśnie kończymy. To jest nasz projekt, który chcemy wprowadzić na rynek. Najpierw użytkownik wprowadza tutaj dane organizacji. Na podstawie tego system skanuje dla niego dotacje, które są dla niego dostępne i dopasowywuje je. One pojawią się tutaj. Czyli proporcjonalnie, proporcjonalnie do profilu firmy będzie odpowiednie dopasowanie. Następnie trzeba znaleźć tą dotację i tutaj asystent skanera po naciśnięciu określonego programu asystent skanera dokładnie powie nam, gdzie znaleźć tą dotację, ponieważ potrzebna jest dokumentacja projektu. Po uzyskaniu dokumentacji projektu przechodzimy do sekcji Napisz wniosek. I tutaj wklejamy całą dokumentację i asystent wnioskowy pisze dla nas wniosek o dotację.
Następnie dodajemy opcję tutaj możliwości eksportu tego dokumentu i z tym już sobie użytkownik może złożyć wniosek o dotację. Również dodajemy teraz moduł rozliczenia dotacji, czyli tam będą checklisty, przypomnienia, wszystkie informacje umożliwiające poprawne rozliczenie dotacji ze spokojem. Również dodajemy, to jest nasz plan, opcję konferencji, konferencji z byłymi pracownikami urzędów, które prowadziły inspekcje w firmach, które wzięły dotacje. Czyli użytkownik tego programu, który płaci wyższy pakiet, będzie miał dostęp do pracowników urzędów, którzy wcześniej tam pracowali i będzie mógł zadać pytania dodatkowe, tak żeby czuć się w stu procentach bezpiecznie, że wszystko robi poprawnie. Również chcemy organizować eventy dla osób, które korzystają z tego programu, ponieważ chcemy stworzyć takie community osób, które jak sobie biorą dotacje, mogą się ze sobą spotkać, mogą ze sobą porozmawiać, wymienić opiniami, poczuć się bezpiecznie i działać natychmiastowo, ponieważ pozyskanie dotacji jest proste. Natomiast schody zaczynają się w momencie, kiedy ta dotacja jest rozliczana i chcemy zrobić tak, żeby zaoferować takie kompleksowe rozwiązanie umożliwiające użytkownikom pozyskanie dotacji, rozliczenie dotacji. Natomiast my dajemy rozwiązanie, ale to użytkownik ponosi pełną odpowiedzialność za swoje działania. Także w skrócie tak działa ten program. Mamy tutaj jeszcze opcję motywatora. To jest taki dodatkowy asystent, który tutaj motywuje użytkownika, co dalej zrobić, jeśli gdzieś utknął. Natomiast w skrócie założenie jest takie. Użytkownik może znaleźć łatwo dotację, system pisze mu tą dotację, system daje mu informację dokładnie, jak rozliczyć tą dotację, jest dostęp do ekspertów z dziedziny dotacji, którzy powiedzą mu, na co zwracać szczególną uwagę przy rozliczaniu dotacji, w taki sposób, żeby firma, czy fundacja, czy organizacja, która bierze środki, żeby czuła się w stu procentach bezpiecznie, że robią, że robi wszystko dobrze.